W momencie, kiedy będzie wdech, głowa delikatnie stół. Wdech, do tyłu ręce. Zaczynamy sięgać zbyt głęboko w ziemię. Świetnie. Dobra, wyjmiemy wdech. Mogę powiedzieć, żeby nieco przesunięte do przodu, żeby można było całe ciało na stół przed nami. Ręce mamy otwarte, dłonie luźno oparte na stole. Słabiej, jakaś zadyszka, jakaś witam domowy, to nie jest otwarta. Myślę, że już fajnie, więc w międzyczasie sobie Państwo ułożyli kolana. Możecie sobie usiąść. Leżymy na boku z lekko ugiętymi kolanami, tak? Jest to wersja
Dzień dobry Państwu, nazywam się Katarzyna Bujs, jestem dietetykiem. Dzisiaj miałam okazję przeprowadzić warsztaty związane ze zdrowym żywieniem w projekcie Złap oddech od nowa. Zachęcałam uczestników do zmiany stylu życia, do podjęcia walki o siebie, do sprawdzenia, co potrafią, jaką mają wiedzę. Myślę, że nam się to udało. Pozdrawiam wszystkich.